Cześć. Witam Cię w nowym roku i jednocześnie w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Zacznijmy od ciekawostki. Istnieje zjawisko, które badacze nazywają efektem świeżego startu. W skrócie wygląda to tak: kiedy pojawia się nowy rozdział, na przykład nowy rok, urodziny, nowy miesiąc albo poniedziałek, to nasz mózg zaczyna myśleć, to już nie ja z przedwczoraj, to ja od nowa. I dlatego 1 stycznia ma w sobie coś hipnotycznego. Nawet jeśli racjonalnie wiemy, że to tylko data w kalendarzu, to wewnętrznie czujemy, jakby ktoś nacisnął przycisk reset. Tylko że jest jeden paradoks. Największa energia do zmiany pojawia się wtedy, kiedy jeszcze nic nie trzeba utrzymać, czyli w momencie, kiedy mówisz od jutra. A potem przychodzi jutro. I okazuje się, że ja od nowa wstaję rano w tym samym ciele, z tym samym zmęczeniem, z tym samym napięciem, z tymi samymi automatycznymi reakcjami. I wtedy dzieje się coś, co pewnie znamy wszyscy, tylko rzadko nazywamy to po imieniu. Postanowienia noworoczne najczęściej przegrywają nie z brakiem motywacji, tylko z autopilotem. I dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić postanowienie tak, żeby nie było tylko hasłem, ale przestawieniem trajektorii. Będzie krótka opowieść, a potem proste ćwiczenie, które będziesz mógł zrobić albo mogła zrobić od razu. Brzmi ciekawie? To zaczynajmy. Wyobraź sobie statek na oceanie. Kapitan stoi na mostku i mówi: od dziś płyniemy na północ. Wyznaczam nowy kurs. Tylko że statek ma ogromną bezwładność i nawet jeśli kapitan przekręci ster, to statek przez pewien czas i tak płynie w dawnym kierunku. I pewnie, że kapitan może się wkurzyć, może powiedzieć, że to beznadziejny statek, bo nic się nie zmienia. Ale statek po prostu robi swoje, on reaguje na prawa fizyki. I z postanowieniami jest podobnie. Twoja świadomość to kapitan, który ma plan, a twoja podświadomość to właśnie bezwładność statku. Twoje nawyki, emocjonalne skojarzenia, reakcje ciała i stare strategie przetrwania. I tutaj pojawia się największy błąd, jaki robimy co roku. My próbujemy zmiany, jakbyśmy byli motorówką. Chcemy szybko, ostro i na zryw. A większość z nas jest bardziej jak statek. My potrzebujemy konsekwentnej korekty kursu i prostych zasad, które działają również wtedy, kiedy nie ma natchnienia. I dlaczego postanowienia brzmią pięknie, a jednocześnie umierają w ciszy?
Zwróć uwagę, jak brzmią typowe postanowienia. Będę bardziej spokojny, spokojna, będę zdrowszy, zdrowsza, będę bardziej pewny albo pewna siebie, zacznę o siebie dbać, w końcu ruszę ze swoim projektem. I to są piękne zdania, tylko że mają jeden haczyk. One nie mówią podświadomości, co ma zrobić w realnym momencie dnia, kiedy jesteś zmęczony, zmęczona albo pod presją. A podświadomość działa konkretem, ona nie działa hasłem, ona działa pytaniem. Jaki jest mój następny automatyczny ruch? I dlatego właśnie wiele postanowień przegrywa w styczniu. I to nie przez lenistwo. One przegrywają, bo są za ogólne, a życie jest bardzo szczegółowe. I tutaj ważne zdanie. Jeśli postanowienie nie ma kształtu, jeśli nie ma kształtu zachowania, to nie ma jak wejść do twojej codzienności i do twojej podświadomości. Więc dlaczego jest tak, że duże postanowienia potrafią cię przestraszyć? Jeśli obietnica jest zbyt duża, to ciało traktuje ją jak zagrożenie. Duża obietnica oznacza duży skok. Duży skok oznacza nieznane, a nieznane oznacza stres. I wtedy uruchamia się mechanizm wróć do tego, co znane, nawet jeśli ci to nie służy. Właśnie dlatego wygrywają nie ci, którzy robią największe postanowienia, tylko ci, którzy robią postanowienia, które są wykonalne w zwykły dzień. I zamiast robić listę 12 wielkich celów, wybierz jedno słowo, które ma być twoim kierunkiem przez powiedzmy tydzień. I to może być na przykład spokój, konsekwencja, energia, odwaga, a może granice. A potem dobierz do tego słowa jedno małe zachowanie, które jest tak proste, że da się je zrobić nawet wtedy, kiedy dzień jest średni. Bo właśnie to jest prawdziwy przełącznik dla podświadomości. Nie deklaracja, tylko mały, powtarzalny dowód. I teraz czas na ćwiczenie, które możesz zrobić zaraz po przesłuchaniu tego podcastu albo później. I zrób to dokładnie w taki sposób. Krok pierwszy. Wybierz sobie jedno słowo na tydzień. Jedno słowo. Na przykład spokój, albo konsekwencja, albo jakieś inne, jeśli czujesz, że potrzebujesz właśnie tego. Krok drugi. Dopasuj jedno małe zachowanie. Najlepiej tak jak w przykładach. Jeśli wybierasz spokój, to twoje zachowanie może wyglądać tak. 3 spokojne oddechy, zanim odpiszę lub odpowiem w trudnej sytuacji. Czyli zanim wyślesz wiadomość, zanim wejdziesz w spór albo zanim odruchowo coś powiesz, zatrzymujesz się na 3 oddechy. Albo 5 minut ciszy raz dziennie. 5 minut bez telefonu, bez muzyki, bez rozmów, tylko ty i twój oddech. I to może być rano, to może być w samochodzie, w łazience, na łóżku, tak naprawdę gdziekolwiek.
Albo na przykład jedna mała przerwa w ciągu dnia. Wstajesz i robisz 20 kroków. Rozluźniasz barki, szczękę, brzuch. Dosłownie minuta. Jeśli wybierasz konsekwencje, to twoje zachowanie może wyglądać inaczej. Na przykład 10 minut dziennie na jedną ważną rzecz. Jedną, nie 5. I najlepiej zanim wejdziesz w rozpraszacze, zanim odpalisz scrollowanie, zanim zaczniesz ogarniać wszystko. Albo skończ jedną małą rzecz do końca, zanim zaczniesz kolejną. Czyli zamiast zaczynać 3 sprawy naraz, domykasz jedną. Albo jedna decyzja dziennie bez odkładania, zamiast jeszcze pomyślę. Wybierz tak albo nie i po prostu idź dalej. Wybierz jedną opcję. Tylko jedną. I zapisz to jednym zdaniem. Na przykład przez 7 dni robię 3 spokojne oddechy, zanim odpowiem w trudnej sytuacji. Albo przez 7 dni robię 10 minut dziennie na jedną ważną rzecz. Krok trzeci. Ustal haczyki, aby pamiętać. Żeby nie polegać tylko na motywacji, ustaw sobie najprostsze przypomnienia. I to może być notatka na ekranie telefonu, na przykład oddech albo 10 minut. To może być alarm w telefonie albo kartka na biurku lub lustrze. A wieczorem, w kroku czwartym, odhacz tak lub nie. I to jest najważniejsze. Wieczorem nie analizujesz, nie oceniasz siebie, nie rozkminiasz tego wszystkiego, tylko zaznaczasz. Dzień pierwszy, tak albo nie. Dzień drugi, tak albo nie. I aż do dnia siódmego. Jeśli było nie, to nie robisz z tego historii o sobie, tylko następnego dnia po prostu do tego wracasz. I to ćwiczenie naprawdę przynosi niesamowite efekty, dlatego że buduje w tobie nowy standard. Moja decyzja coś znaczy, nawet jeśli jest mała. Bo nowy rok nie daje ci supermocy, ale daje ci pretekst do rozpoczęcia. Tylko nie myl pretekstu z systemem. Bo to, co zmienia życie, to nie jest 1 stycznia. To jest właśnie te 7 zwykłych dni, w których robisz małe, powtarzalne zachowania. Jeśli chcesz, żeby to nie było tylko fajne przesłuchanie odcinka, to zrób jedną rzecz. Wybierz jedno słowo, jedną małą czynność i zrób to tak albo nie przez 7 kolejnych dni. A teraz krótka informacja taka organizacyjna. Pierwsza grupa programu Rzeczywistość 2.0 startuje 10 stycznia i nie ma już na nią miejsc, ponieważ zainteresowanie było spore, a jednocześnie grupa jest kameralna, to nie wszystkim udało się na nią dostać. Dlatego otwieram zapisy na listę pierwszeństwa na kolejną grupę. I oczywiście, jeśli chcesz, to możesz też pracować ze mną 1 na 1, jeśli wolisz proces indywidualny. Jeśli jednak jesteś zainteresowany albo zainteresowana kolejną edycją grupy, to napisz w komentarzu lista 2.0 i wyślij mi wiadomość prywatną, a szczegóły znajdziesz w opisie tego odcinka. I mam do Ciebie jeszcze jedną prośbę. W komentarzu dopisz, jakie terminy są dla Ciebie najlepsze, dzień tygodnia i godzina.
Bo ostatnio sobota o 10 nie wszystkim pasowała, więc tym razem chcę dobrać terminy tak, żeby jak największej liczbie osób było realnie łatwo utrzymać proces w życiu. A na koniec informacja dla tych, którzy pracują z ludźmi albo chcą wejść głębiej w temat. W styczniu, już w najbliższym czasie, pojawią się szczegóły dotyczące kursów hipnoterapii. Teraz dopinamy ostatnie elementy programu. Jeśli chcesz trafić na listę pierwszeństwa również w tym temacie, to wyślij mi po prostu wiadomość prywatną. A ja zapiszę cię i dostaniesz informację jako jeden albo jedna z pierwszych, gdy tylko wszystko będzie gotowe. A teraz bardzo dziękuję Ci za to, że byłeś albo byłaś ze mną w tym odcinku i zapraszam na kolejny odcinek podcastu Podświadomość w Praktyce. Dzięki wielkie. Cześć.